Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak się rozpala ognicho w takim właśnie środowisku. Jest mokro, pada w ogóle mrzawka, jest śnieg. I bardzo często widuję gdzieś tam na szkoleniach ten problem, że dzisiaj ludzie nie potrafią ogniska rozpalić, nie mając jakichś tam zapasowych gazet czy innych pierdół. Tu w środowisku leśnym da się to zrobić. Potrzebujemy do tego celu bardzo mocną rozpałkę. Zaraz pokażę Wam, gdzie się ją szuka. Są akurat dwie, czyli mamy brzozę do wyboru albo elementy żywiczne sosny. Zaraz je znajdziemy i bierzemy się do roboty. Jednym z takich elementów e, dobrych do rozpalania są elementy żywiczne. Tu mamy przykład sosny, gdzie żywica wypływa z różnych miejsc i te fragmenty, wszystkie kory, które są e, oblane żywicą, będą się dobrze palić. E, ona się za chwilę roztopi i wtedy to daje dużą energię. Żeby dzisiaj rozpalić ognicho, naprawdę musimy dać porządny strzał. Kolejnym elementem są e, korzenie sosnowe. Ten tutaj wystaje, ale jest uszkodzony i oderwany od ziemi. Natomiast w takich miejscach szuka się właśnie żywicznych fragmentów. Tu nic z tego nie będzie, bo musiał być oderwany w trakcie gdzieś tam wywrotu. Ale zaraz poszukamy nowych. Tutaj mamy wystający korzeń sosnowy, który został uszkodzony. O to wszystko to aż kipi od żywicy. Pozwolę sobie odciąć fragment. O ten materiał jest zalany żywicą. W sytuacji prawdziwego survivalu bez problemu wtedy się pozyskuje no coś takiego. Musielibyśmy to ścinać. E, ale to daje gwarancję rozpalenia ognicha. Jak jest mokro albo pada od kilku dni, czy jest duża wilgoć w powietrzu, nigdy nie bierzcie tego do rozpalania. Bardzo często gdzieś tam e, widuję, ludzie rwą martwe gałązki właśnie w sosnach, w młodnikach sosnowych. To jest tampon, strasznie nasiąkają, one są beznadziejne. W przypadku świerka tak, bo świerk działa jak parasolka, ta woda jest odprowadzana na boki i często przy pniu drzewa znajdziecie bardzo spoko materiał, ale sosnowe kompletnie to jest beznadziejne. Mamy brzozę. Co prawda to wszystko się nie nadaje, ale w tym miejscu mamy taki jasny fragment, który jest spoko. Jest tak zwane humanitarne pozyskiwanie kory brzozowej. W przypadku używania noża możemy lekko naciąć i oderwać kilkanaście warstw. W ten sposób nie zrobiłem krzywdy dla drzewa. Wiadomo, zostawiam ślad, ale jeżeli grozi Wam jakaś hipotermia, to wtedy w ogóle się nie bawimy, czy to jest zdrowe dla drzewa, czy nie. Natomiast humanitarnie można coś takiego zrobić. Ja staram się zawsze pozyskiwać z martwych, ale zobaczycie jeszcze dodatkowo, jak to się pali e, intensywnie. W takich e, odnogach, które zostały uszkodzone w sosnach i tak dalej, też potrafi się zbierać żywica. E, tu już widzę, że jest stan próchnicy, natomiast tu jest w miarę ok.
Zawsze takie miejsca sprawdzamy, aczkolwiek szału nie ma, ale może coś z tego wydłubiemy. Ostatecznie też można poszukać na przykład w starych pniakach sosnowych. Tu jest taki przykład. E, tylko że one zazwyczaj są bardzo nasiąknięte, natomiast jeżeli byłoby sucho, czy chcielibyście dobrą rozpałkę gdzieś tam z czasem wysuszyć, to też można coś takiego użyć. O! To wszystko jest z żywicy, zaraz Wam pokażę. Widzicie kolor? Wszystko bursztyn, tylko że znajdował się pod ziemią. I to już nie będzie się aż tak palić super, jak jakby wystawał na ziemię. Ale warto wiedzieć. Natomiast spróbujemy sobie z tego fragmentu trochę powycinać. Oczyściłem właśnie z próchnicy. Patrzcie, co się dzieje w środku. Oto bursztyn. Bardzo fajna sprawa, jeżeli znajdziecie na przykład brzozy, w których tak naturalnie odchodzą te loczki. One są bardzo drobne. Mimo że są mokre, to jak damy troszkę energii na nie, błyskawicznie się osuszą i zapalą. Można sobie taką garstkę nazbierać. I też nie robicie żadnego, żadnej krzywdy dla drzewa. A ratują nam tyłek. Dobra, trochę rzeczy nazbierałem. Teraz bardzo ważna rzecz. Przed rozpaleniem wszystko musicie sobie przygotować. Nie róbcie falstartu, że rozpalacie rozpałkę i nagle zbieracie materiał. W tym momencie bardzo często ludzie popełniają błędy typu właśnie nie segregują e, drewna, potrafią zielone patyki rwać. To jest norma dzisiaj. Przede wszystkim sobie trzeba grunt oczyścić i odpowiednio posegregować materiał. Ja sobie teraz oczyszczę, pójdziemy później, e, pokażę Wam, które najlepiej gatunki używać, zwłaszcza jak jest mokro. Jako że grunt jest bardzo mokry, nie chcę dopuścić do tego, że pierwszy żar, który powstanie w wyniku rozpalania, spadnie bezpośrednio na mokrą ziemię i się wystudzi. E, na przykład użyję sobie jakichś kawałków kory sosnowej, żeby stanowiła izolację od podłoża. Jak wcześniej wspomniałem, sosna się nie nadaje, pamiętajcie o tym, lepiej wybierać drzewa liściaste. Tu mamy jakąś dziką chyba czereśnię. Mamy na dole zazwyczaj obumarłe gałązki. Jeżeli sobie je posegregujecie, to jest bardzo ważne, to naprawdę później z rozpalaniem nie ma problemu. Można sobie oczywiście narwać takie większe gałęzi i zabrać na miejsce, Niż to robić yy, na miejscu, ale zawsze sosna. Zawsze musicie posegregować. Żeby wycinać coś takiego, albo sobie możecie po prostu bezpiecznie nożykiem jechać. Takie długie paski są lepsze niż takie delikatne, króciutkie. Albo batonować. Batonowanie polega na tym, że przykładamy sobie nóż i jedziecie na przykład jakąś pałką. To jest bardzo bezpieczne. Ciężko sobie krzywdę zrobić. Dlaczego nie róbcie takich wiórek? Się robi taki pelet. Ja się zawsze pozbywam, dajmy na to, tej martwicy próchna. Widzicie, już rączki są czerwone od zimna, ale ja wolę się dobrze przygotować, niż zaliczyć falstart, żeby stracić rozpałkę, a nie mieć ogniska. To jest wilgotne, ale przy tej ilości brzozy to wszystko jak się ładnie połączy, to będzie bardzo solidny ogień. A dzisiaj potrzebuję ogromnej dawki energii. Tu nie ma miękkiej gry, wszystko jest mokre, pada deszcz, jest duża wilgoć i jeszcze śnieg. Szkoda, że nie czujecie zapachu. To to jest dopiero perfum. Dobra, działamy. Najgorszą rzeczą, jaką możecie zabrać w teren taki typowo leśny, zimowy, gdzie to ognisko będzie potrzebne, to są zapałki. Niedawno je wyjąłem z samochodu, jeszcze działają, ale ta wilgoć niszczy ten temat. W ogóle najgorsza rzecz. Zapalniczka, wiadomo, fajne dzieło. Za złoty trzydzieści możemy sobie kupić w każdym markecie. Mamy ogień, ale jest zawodny, bo wystarczy, że coś uderzę, czy gaz się skończy, czy zniszczę po prostu na przykład mechanizm i może być po problemie. My używamy bardzo często krzesiw. Nie ze względu na to, że nie chce nam się zapałek nosić, tylko ze względu na to, że to jest kawałek żelastwa, to mogę w śnieg włożyć, wyjąć. I generalnie mam bardzo porządną iskrę, trzy tysiące stopni i te rzeczy da się rozpalić. Oczywiście, jeśli chodzi o segregację materiału. Słuchajcie, patyczki przede wszystkim trzeba rwać, yy, segregować długie. Yy, widuję bardzo często łamanie peletu. Yy, osoby segregujące zaczynają robić coś takiego. Wy tym zadusicie ten płomień. Dzisiaj musi to być odpowiednio zbudowane, wszystko musi do siebie przylegać. Nie robię Staram się nigdy nie brać materiału, który na przykład ma boczne gałązki. Jak zostawicie odnogi, zrobi Wam się puszyście, nie będziecie w stanie tego ładnie układać. Za chwilę zobaczycie, jaki mechanizm działa. Nawet teraz pada deszcz i to pójdzie. Bywa tak, że pada deszcz na tyle duży, że nachylamy się nad rozpałką własną klatką piersiową i budujemy ognisko. Da się to zrobić, dzisiaj też da. Tu oczywiście reszta materiału, o właśnie, staram się tego unikać. Też jest posegregowana. Jeżeli dacie takie dwadzieścia trzydzieści centymetrów patyki, to naprawdę dobrze się układa. Środek, który będzie dawał energię bez problemu, ma co żreć, a dookoła tworzy się taka, że tak powiem, suszarka. I wtedy ten ogień może do góry e, osuszać materiał, zapalać. No bo dzisiaj to wszystko jest mokre, także musi najpierw zostać osuszone, żeby doszło do zapalenia. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, to teraz przygotujemy rozpałkę i rozpalimy, załóżmy, krzesiwkiem. Ja używam noża i robię takie biurka. Oczywiście, jeżeli jest kora mokra, mogę ją przecież wytrzeć o spodnie, zawsze to coś. Jak taki pędzel zrobimy, kora ma bardzo dużo warstw. Dzięki temu przerywamy się do kolejnych wewnętrznych, które de facto są suche, bo zabezpiecza je taka smoła, tak zwany dziegieć. W ten sposób, jeżeli mam taki pędzelek i dziurę na wylot, ja jestem w stanie sobie tym ogniem manipulować i tak dalej. Tu mam przygotowany inny materiał, również smolniaki. Mam przygotowane drobne patyki i teraz to wszystko może zadziałać. Pamiętajcie, że brzoza się skręca na skutek temperatury, natomiast trzeba ją dobrze rozpędzić, żeby się nie za, sama nie zadusiła. Widzicie? Było fajnie. Puściłem i muszę teraz walczyć znowu. Wszystko wymaga cierpliwości, bo dzisiaj nie ma miękkiej gry, jest mokro. Wyobraźcie sobie, że wpadliście do zimnej wody i nagle musicie robić takie rzeczy na szybko. Do tego jeszcze cieknie wam z ubrań, ręce wam drętwieją. Można naprawdę zwykłe wyjście piknikowe przerobić na prawdziwy survival. Dobra. Ona się tam skręca. Też starajcie się nie tracić czasu na to, że, że obserwujecie. Tam już jakaś temperatura powstaje, pamiętajcie. Dzięki czemu nie, nie tracimy jej, tak? Staramy się ją wykorzystać. O, patrzcie, jak się smolniaczek zaczyna palić. To jest to z tego pniaka.
Dobra. I teraz tak. Skoro mam długie te patyki, to również je układam na przekładkę, na krzyżyk, żeby to wszystko się e, zaczęło palić centralnie w środku, a z każdej strony jest dopływ tlenu, wtedy ogień się nie dusi i możemy sobie rozpędzać to ognisko. Tak samo będzie z drewnem. Teraz dajemy rozpałkę, poczekamy chwilę, niech się bardziej rozkręci i będziemy dokładać za chwilę drewno. No nawet nie taką chwilę, poszło szybko. Dobra. Z patykami jest tak samo. Mamy równe trzydzieści do dwudziestu centymetrów, wtedy ja mogę je na krzyżyk układać. Chodzi o to, żeby źródło ognia miało co żreć. Nie rzucajcie ich chaotycznie, bo wam się zrobi puszyście. Dopóki nie ma żaru, to nie jest ognisko, pamiętajcie. I teraz oczywiście pakujemy po kolei, bo musi woda odparować i się to wszystko musi zapalić. Jest progres, dokładamy. Coś zaczyna się dusić, przestajemy, bo może tlenu brakować po prostu. Poszły drobne, ruszamy z grubymi. Oczywiście dymi się wszystko, bo jest wilgoć, ale nie traćcie nigdy tego czasu. Wiatr mam z tamtej strony, dlatego mogę teraz więcej na tą stronę układać, żeby jednak wiatr pomagał mi. Nie z drugiej strony, żebyście nie dusili ogniska. Dzisiejsze warunki są bardzo ciężkie, ale uwierzcie mi, mała wilgoć, lekki deszczyk i to jest dzisiaj problem ogromny. Z zapalniczką dziesięć minut i często y, ludzie nie potrafią dzisiaj ogniska rozpalić. Nie wierzycie? Sprawdźcie sami, bo to zazwyczaj się wszyscy śmieją, a później co do czego wyjmuję zielone patyki z ogniska, na przykład, które mają zieloną korę, bo były chaotycznie rwane. Nikt nie zwraca na to uwagi. Dzisiaj jest bardzo ciężko, czyli jednak taki trening jest naprawdę spoko. Trzeba wszystko przemyśleć, ale się da. No z czasem przerodzi nam się, wiadomo, ten, to ognisko w lekki stożek, ale na początek jest ok, bo wtedy łatwo się drewno dosusza. Z tego już trochę żaru powstanie. Teraz mógłbym w tym momencie pójść na przykład nazbierać już takiego większego opału i dalej e, podsuszać, bo wtedy się układa wokół ogniska. Nigdy nie róbcie tak, że zbieracie materiał i kładziecie go gdzieś obok, tylko zawsze wykorzystujcie tą energię, która już tam jest. Przecież tu już jakieś mamy ciepło.
Mo- można powiedzieć, że za dziesięć rozpaliliśmy. Zostawiam to teraz tak jak jest, zobaczycie, ile żaru powstanie, jak długo się będzie palić. Dobra, mamy, słuchajcie, dziesięć minut. Ładnie się wszystko jara i żadnego problemu nie było, jak widzicie. A więc podsumowując, pamiętajcie, nie róbcie falstartu, posegregujcie sobie wszystko. Jest teraz zima, poćwiczcie, bo naprawdę nie ma to jak trening w surowych warunkach, a nie jak jest cieplutko i suchutko. Wtedy życie weryfikuje. Eee, także tyle na dzisiaj. W następnym odcinku pokażę, co to jest zimny płomień. Także dzięki i cześć.